I gave her everything, she's so ungrateful. I gave her everything, she's so ungrateful. She's so ungrateful, she's so ungrateful, she's so
A dzisiaj na śniadanie robimy owsiankę tiramisu, która pobiła mojego Instagrama, bo mam tyle udostępnień. I tutaj na YouTubie nie każdy zna ten przepis, także musicie go koniecznie spróbować. I tak w ogóle to witajcie, moi drodzy, w nowym filmie. Dzisiaj nagrywam mój cały dzień jedzenia na dwa tysiące kalorii, ponieważ uznałam, że tyle dziewczyn je tutaj najwięcej na YouTubie i chcę, żeby ten film był przydatny dla jak największej liczby osób.
She told me that she loved me, and I'm looking like a dummy, because all she wanted was my money. She that shit is so funny. I gave her everything, she said.
No i tak wygląda owsianka tiramisu. No, musicie powiedzieć, że to jest genialny pomysł. Na górę fajnie jeszcze dać właśnie truskawki. Do środka czekoladę, kawałek czekolady. Ona się tak super rozpuści z gorącymi płatkami. Niestety ja akurat nie miałam czekolady, także dałam bez. I do tego jeszcze popijam sobie yerba mate. Mam takie fazy, czasem kawa, czasem yerba mate. Przed treningiem, bo idę zaraz na trening. Jeszcze woda, tak szlachetnie, bo ostatnio lubię pić wodę właśnie z kieliszka. Witajcie, moi drodzy, w ten piękny i słoneczny dzień. Ja właśnie już jem śniadanko, nagrywam vloga i chciałam wam życzyć dobrej energii na dzisiaj, miłego dzionka, produktywnego i bądźcie wdzięczni. Dzisiaj jestem na maksa wdzięczna za tak pyszne śniadanie, za to, że mogę w spokoju je zjeść, napić się yerba maty, popatrzeć na ten piękny widok. Zaraz pójdę, zrobię swój trening. Wdzięczność to jest takie pozytywne uczucie i nie da się jednocześnie pozytywnie i negatywnie myśleć. To są małe powody do wdzięczności, a wpływają na nas bardzo, bardzo mocno. Spróbujcie tego.
She told me that she loved me, and I'm looking like a
Bum, moi drodzy, ja już po treningu i moim potreningowym będą jajka sadzone, do tego będzie bułeczka taka pyszna i od kilku dni mam straszną ochotę na jakieś takie zielone smoothie, pełne właśnie takich warzyw typu pietruszka, seler naciowy, szpinak. To będzie taka bomba witaminowa.
Do just what you want. You're the one I trust.
Kiedy jajka się smażą, to oczywiście ja w tym czasie będę robić moje zielone smoothie, czy tam koktajl. Bierzemy nasz blender, ja już tutaj pokroiłam sobie pietruszkę, szpinak, seler naciowy, połowę banana, połowę jabłka, tak żeby było dosyć słodkie. A, i buraczki. Jestem ciekawa, sama nie wiem, czy to dobry pomysł, ale kupiłam takie ugotowane buraczki. Jeżeli znacie kogoś, kto blendował surową wątróbkę z bananem, to dajcie znać, bo ja znam. Jest to Szymon.
And I always be When I need some,
Dobra, wyszło tego tak dużo, że stwierdziłam, że podzielę się z tym. I nieważne, czy Ci będzie smakować, czy nie, tutaj jest bomba witaminowa.
some loving, baby.
Boję się.
Mmm, pycha, mega mi smakuje.
No dobra. Szczerze myślałem, że zwymiotuję.
<laughs> Nie, jest pyszne.
Ale ja myślałem, jak próbowałem, że zwymiotuję, ale się zdziwiłem, że mi posmakowało.
Mhm. No, no. Bardzo. Jajka zrobione, bułeczka, smoothie, herbatka borówkowa, bo ostatnio mamy fazę na herbatki. I jeszcze do mojego smoothie dodaję sobie jedną pipetę olejku C B D, ponieważ wróciłam dopiero z siłowni i po pierwsze chcę się szybciej zregenerować, a po drugie będę teraz pracować, bo tworzę nowe diety, także potrzebuję dużego skupienia, mało stresu, także sobie mieszam, tym będę mieszać. A i ogólnie też C B D mi bardzo pomogło z migrenami i kanasta w ogóle ma nowy smak limonkowy. Zobaczcie, opakowanie super wygląda, a to jest mój ulubiony smak. Naprawdę. Zawsze mówiłam, że Czykomięta wygrywa, a teraz właśnie smak limonkowy jest the best. I oczywiście na mój kod macie zniżkę piętnaście procent, kod Marsia. No i robimy trzeci posiłek, będzie to quesadilla. Do tego przepisu najlepiej dać startą mozzarellę. Ja niestety mam tylko taki ser, także jakoś się tym poratuję.
My way. I'm trying to feel the air again. I'm lost somewhere in my head. I've been out here all on my own, holding tight to the pledge. I'm somewhere near the edge of wishing we never met. I'm scared of being without you, afraid no one ever know me. I'm out near the edge, and I can't get us out of my head yet. Thinking like who I'm becoming, it's all I ever wanted. Never like
O ja. Na górę dałam jeszcze sos sriracha, żeby było takie ostre. Jest ostre.
do they ever get to know me? They tell me that you need me, but your actions didn't show it.
Mmm.
Knowing that you play the angles, and I'm seeing through your motives. But the weight down on my shoulder, found a
No i dzisiaj, moi drodzy, na kolację amerykańskie pancake'i z mojej diety, bez żadnej kombinacji, po prostu skyr, jedno jajko, mąka, nasiona chia i smażymy na masełku. Naprawdę będą przepyszne. Czyli kolacja na słodko, dzień zaczęliśmy na słodko, kolacja też będzie słodko. Ja dałam mąkę pełnoziarnistą, bo tylko taką mam w swojej szafce, ale najbardziej lubię kukurydzianą.
Pycha. Jedna taka uwaga, to polecam Wam smażyć na oliwie, bo masło nie jest super do smażenia. Znaczy do jajecznicy ok, jeżeli szybko się ją usmaży, ale do takich pancake'ów najlepiej smażyć na oliwie z oliwek. Taki posiłek ma niecałe pięćset kalorii. Dajcie znać w komentarzu, czy podobają Wam się takie konkretne filmy, bo dzisiaj taki typowo film jedzeniowy. A może wolicie dłuższe vlogi? Ostatnio też zaczęłam chodzić na boks. Może byście chcieli kilka urywek tutaj na vlogu z mojego, z mojego treningu boksu, a może z mojego treningu na siłowni. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja chciałam Wam jeszcze przypomnieć o zniżce na olejek C B D, który świetnie nadaje się dla osób, które mają problemy z bezsennością, z bólem głowy, a także z nadmiernym stresem. Tradycyjnie będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę do góry, zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie komentarz, dowolny komentarz, uwielbiam czytać Wasze komentarze, zawsze staram się też na wszystkie odpowiadać i oczywiście miłego dnia.